Cześć, witajcie! W dzisiejszym materiale chciałbym zademonstrować Wam, w jaki sposób można zdobyć pełen mundur oficera policji Night City. Części pancerza rozsiane są w kilku miejscach na mapie. Myślę, że wykonując zadania dla N C P D, aby bardziej wsiąknąć w klimat, warto założyć to wyposażenie. Korzystając z okazji chciałbym zaprosić wszystkich nowych widzów do sekcji wideo na kanale. Znajdziecie tam biografię bohaterów, filmy związane z historią uniwersum Cyberpunk, a także mnóstwo ciekawostek i tajemnic. Dodatkowo zapraszam wszystkich na grupę na Facebooku. Link do niej zamieszczam w opisie, jak i komentarzu pod filmem. Tymczasem zaczynamy. Dziękuję wszystkim za wytrwałość i za to, że dotarliście do końca tego materiału. Mam nadzieję, że mundur Wam się przyda i będziecie mogli bardziej klimatycznie podchodzić do uniwersum Cyberpunk. Tymczasem trzymajcie się. Cześć!